Dobra. Chodzimy. O, <clears throat> aż się zachłysnąłem. No to dalej miał, chodź. Nie rozumiem tych zjebów. Podobno dostałem nowy przydomek. Kebab A K A zabójca prezesów. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że ich po prostu tak rozśmieszam, albo nie wiem, coś innego. W sumie większości prezesów nie lubię i tak to. Idź. Oj. Koniec pierwszej zmiany, ludzie. Mięcho się już pichci.
Kolejna walka z paleniem. Znowu robimy sobie przerwy różnorakie, żeby sprawdzić zachowanie organizmu i w ogóle, no, zachowanie organizmu, bo co by to nie było, pod jaką postacią, to trzeba powiedzieć sobie, że jednak to jest jeden wielki organizm. <clears throat> Czy zachowanie nerek, wątroby, pęcherza, płuc, czy mózgu, czy jakichś tam sensorów poznawczych na zasadzie oczu, nie? Wymyśliłem na szybko nazwę oczu, uszy, węch, odczuwanie temperatury i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Wszystko się zmienia. Znowu widzenie Full H D, tylko że oczy się nie przyzwyczaiły do możliwości pochłaniania takiej ilości światła <clears throat> przez brak tlenu we krwi i tony innych syfów. Ale śmiesznie. Teraz się dopiero czuję się kurwa naćpał. Uwaga. <clears throat> Boże. Ogniszko było. Co? Boże. <clears throat> Freka, broń ci może teraz szarpnąć. Co, Ruda mi za ciotkę udaje, kurwa? Pojebałoby ją? Freja. <clears throat> No, nasikaj na kupę gnoju. A sąsiadzi, sąsiedzi to się na pewno teraz cieszą. Tym faktem właśnie jakiś gospodarz zaprawiony w boju rozrzuca oto obornik na pole, co jest nieodłączną częścią corocznej hodowli, uprawy pól. Niestety gleba wyplewiona z przeróżnych mikroelementów potrzebnych na wzrost dla roślin musi być z powrotem nawożona, tudzież można powiedzieć, że nakarmiona takimi mikroelementami, różnymi składnikami odżywczymi, aby ta ziemia mogła znów obrodzić. Niestety wraz z takim nawozem unosi się specyficzny wiejski zapach <clears throat> odchodzin. <laughs> Kurwa, opa, opa, opa. Zostaw to, co ty robisz, kurwa? Gówno żresz? Pojebało cię? Co na pewno za, za zadowoli moich sąsiadów, bo oni lubią takie wiejskie akcje. Kuliki, kopa i inne. Chodź. Czy ja się mówi kulik czy kulig? Chyba kulig. Nie. W każdym razie nie chciałbym obrazić swojej znajomej, takiej jednej Ani. Bardzo fajna młoda dziewczyna. O, niedawno ją spotkałem nawet w sklepie. Po oj, oj. No sporo lat minęło. I ona ma właśnie. Nie będę przekręcał tam. Chuj z tymi sieniami, ale nieładnie obrażać człowieka. Chodź.
Co ostatnio na co trafiłem, myślałem, że to jakaś kurwa skóra węża. Jakieś, chuj wie co to jest, jakiś sznurek czy jakieś inne gówno. Chodź. Hmm. No to znowu, że wniosek jest prosty. Ja mówię, kurwa, powinni dawać ludziom nie dowody tożsamości wraz z ukończeniem osiemnastego roku życia. I jak to mówią, nie, po, nie powinno się pozwalać zaliczać egzaminów dojrzałości w tak próżnym wieku, bo ludzie po trzydzieści lat mają dalej najebane w głowie jak piętnastolatki niektóre. Z tej teorii nawet korzystał mój młodszy brat. Wiek to nie zawsze mądrość. Ale myślenie tak samo właśnie powinni ukrócić ludziom, którzy nie potrafią tego robić. No nie wiem, najwyżej, żeby tam homonto i w pole, kurwa. Hii! Jak się rower wrócił? Sam się wrócił? O nie. Mówi, że będzie mnie gwałcił i że będę następny. Straszne. Dun, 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 du, tu, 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 oj, sroto, tu, tu, majtki zrotu. Bóg sraty taty, tak? Zostaw rower, bo zepsujesz. E. Zostaw to. Już niuchasz? Dopiero co srałaś, już niuchasz? Dobra, o, chyba czas na mycie podłogi, bo to coś na nic. See ya.